www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
W ubiegłym tygodniu troszeczkę nerwowo rozmawialiśmy o Donaldzie Trumpie, proszę pana.
Nie, proszę pana.
No tak, no trochę, no z pasją, z pasją, z pasją.
Z pasją, nie nerwowo.
Ja chciałem, żeby nasza dyskusja bardziej dotyczyła tych wojsk amerykańskich w Polsce, a poszliśmy w stronę wielkiej polityki. Chciałbym jeszcze na chwilę wrócić do tego przywitania wojsk amerykańskich w naszym kraju. Nie wiem, czy pan widział naszą panią premier w białej puchowej kurtce, która mówiła do żołnierzy US Army: Welcome in Poland. Słyszał pan?
Tak, proszę pana, i tłumaczka poprawiła na Welcome to Poland czy coś tam.
No bo tak, dlaczego tak źle jej podpowiedziano, niech pan mi powie.
Proszę pana, nie wiem, czy ktoś źle podpowiedział. Nie każdy premier każdego kraju musi znać angielski.
No, no ale podpowiedź kiepska i ta tłumaczka też była taka, wie pan, jak nie wiem, ze szkoły średniej, a może z gimnazjum, mniej więcej taki angielski miała.
Ja bym się cieszył. Być może. Panie Andrzeju, ale ile pan zna języków, bo pan się baby czepia jakieś?
Nie, no nie czepiam się, ale to wie pan, poważne spotkanie i tak dalej, no i źle podpowiedź pani premier, żeby z niej się śmiali ludzie z jednego, no nie wiem jak to nazwać, przyimka.
Proszę pana. Najtrudniejszą sztuką jest tłumaczenie symultaniczne. Na papierze ma się pan czas zastanowić, we wszystkich innych miejscach ma się pan czas zastanowić i poszukać w słowniku. Symultaniczne natomiast to jest przeszkadzają sobie w pana głowie, konkurując ze sobą dwa języki. Oni są bardzo często słabi z tego języka, na który tłumaczą, natomiast mają taką zdolność podwójnej uwagi, słuchania i po polsku, i po angielsku.
No tak, muszą sobie przestawiać albo myśleć w tym języku, albo nie myśleć, a przestawiać odpowiednio. Więc jest to sztuka oczywiście, no.
Tak. W świecie tłumaczy my doceniamy to, że oni potrafią pracować równolegle na dwóch kanałach, natomiast oni językowo wcale nie muszą być dobrzy z angielskiego, bo cenniejsza w tym przypadku jest trochę inna umiejętność. Ale proszę pana, nie czepiajmy się tłumaczy, czepnę się czegoś innego, proszę pana.
Ale ja się czepiam, wie pan, tego, kto pani premier powiedział, albo może ona z własnej woli tak powiedziała. Jeżeli tak, to jej wybaczamy. A jeżeli ktoś jej powiedział, niech pani powie, że witamy w Polsce i to brzmi po angielsku tak, i powiedział źle, no to kiepsko jest, wie pan, no.
A słyszał pan, żeby Barack Obama, kiedy był w Polsce, powiedział witam państwa, żeby się chociaż postarał Krzywą polszczyzną i garbą.
A coś tam mówił. Dzień dobry chyba mówił, wie pan, zraz, no.
I co? I dobrze mu wyszło, czy mu wyszło tak samo jak pani premier Szydło?
No kiepsko. No ale dobrze, panie Wojciechu, to nie wchodząc w szczegóły, a podobało się panu...
Mnie, ale nie, coś panu powiem, mnie się co innego nie podobało.
No. No.
Otóż pół godziny przed uroczystością na plac zaczęli wchodzić polscy i amerykańscy żołnierze i wtedy funkcjonariusze BOR, Biuro Ochrony Rządu, zaczęli przeszukiwać amerykańskich wojskowych z kompanii honorowej.
Tak.
Proszę pana, to jest chamstwo i skandal, bo albo to się robi przed wejściem na plac, przez jakąś bramkę ich przepuszcza, ale wie pan, zaprosiliśmy wojsko, które przyjechało tutaj z czołgami, proszę pana, z transporterami, z armatami, z amunicją i mogę panu wyliczać długo, co ze sobą przywieźli, a nie ufamy tym samym żołnierzom, którzy mają czołgi za plecami.
Tak.
Nie ufamy, że któryś tam, wie pan, przyniesie co? Bombę w kieszeni? Żenujące. Za to rząd polski powinien przepraszać na kolanach tego generała amerykańskiego i całować mu buty.
Może się naczytali książek nasi borowcy, panie Wojciechu, bo były takie przypadki, że gdzieś tam żołnierz podczas defilady skierował lufę karabinu albo czołgu na trybunę honorową i odpalił, wie pan. No może to tak było, nie?
Ale to jeżeli już przeszukujemy, to zaczynamy swoich przeszukiwać i też będziemy wyglądali jak idioci.
Tak.
Tego się nie robi na placu, gdzie już są kamery i wszyscy goście. Kompania honorowa na lotnisku, proszę pana, wita jakiegoś papieża przylatującego. I co? I się przeszukuje, BOR papieski przeszukuje kompanię honorową w czasie...
<laughs> No nie, no oczywiście. Było to żenujące, ale wie pan, ja że tak oglądałem niektóre migawki, fragmenty tego powitania, ludność cywilna, wie pan, tu sprzęt wojskowy i tak dalej, i tak dalej. I takie troszeczkę było dla mnie żenujące, jak stoi amerykańska pani żołnierz, żołnierka może by źle zabrzmiało, i dziecko polskie mówi, a czy nie dostałbym długopisu od pani? No i ona gdzieś tam szuka, wie pan, w chlebaku i daje ten długopis.
Proszę pana, żenująca w tym kontekście jest bieda, że to polskie dziecko takie ma marzenia.
No,
Nie poprosiło tej pani, chce się przejechać czołgiem. Nie poprosiło, czy mogę przymierzyć pani czapkę. Nie wiem, wie pan, no takie o.
no tak, to widzi pan, no.
Tylko biedne polskie dziecko prosi o długopis. No takim jesteśmy krajem po 8 latach rządów Platformy i musimy się jakoś z tego wykaraskać.
Wykaraskujemy się, proszę pana, to zostawiam.
No wie pan, bo Platforma obiecywała, że będzie lepiej właśnie również na takich polach, że wyczyści biedę.
No.
Oni się skupiali w swoim pierwszym programie gospodarczym na gospodarce właśnie, w pierwszym programie wyborczym, na gospodarce. Jak zakładano Platformę, to biznesmeny miały być, ten Olechowski.
Ale może to tak w charakterze naszym jest, wie pan, że jak ktoś przyjeżdża z zagranicy, to jeszcze jest tak, że ho, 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 jaki to fajny człowiek, facet może ma długopis albo gumę do żucia.
Ale jaki jest poziom marzenia tego dziecka? O to mi chodzi. Bo jakby poprosił, czy mogę dostać karabin, czy mogę dostać czołg, to już widzimy, że nie chodzi o długopis, a tutaj dziecko prosi o długopis zagraniczny.
No tak.
Na takim poziomie biedy jesteśmy. I to jest punkt startowy. I pan mi przysłał wycinki o tym, że Tam Macierewicz zarządził, żeby wojsko kupowało węgiel z kopalń na zapas, żeby podratować te kopalnie.
Tak.
Dlatego, że dzieci górników proszą, proszę pana, o długopis żołnierza.
W ubiegłym roku wojsko wydało na zakup tych dodatkowych ton węgla 230 milionów złotych. To jest wiadomość od jednego z posłów z Sejmowej Komisji Obrony. W tym roku także trwają te zakupy, żeby ratować właśnie kopalnie. Wojskowi się śmieją, bo ten węgiel albo, proszę pana, leży na hałdach, on jest im niepotrzebny do niczego, panie Wojciechu, niepotrzebny temu wojsku, a pieniądze są na zbrojenie przeznaczone i są wydawane na węgiel, drogi panie, no.
Zaraz, zaraz, zaraz. Proszę pana, nie wiemy, czy ten węgiel jest wojsku niepotrzebny. Otóż Margaret Thatcher dokonywała skupu węgla z kopalń, jak miały się zacząć strajki górnicze w związku z tym, że upadały kopalnie w Wielkiej Brytanii. Ona całymi wagonami skupowała i składowała na terenach wojskowych. Po pierwsze, przygotowała się do konfliktu z górnikami, żeby część tych kopalń nierentownych potem zamknąć, żeby nie zabrakło węgla. I armia nie wiedziała do końca, czemu pani premier składuje u nich ten węgiel. Więc może czegoś nie wiemy. Po drugie, nie wiemy, jakie tajne raporty czyta Macierewicz na temat tego, kiedy Ruscy zakręcą nam rurę z gazem. Być może składowanie zapasów węgla w różnych miejscach rozproszonych, trochę w jednostkach wojskowych, ale część tych jednostek kupuje węgiel i zostawia go w kopalni na hałdzie i mówi: nie ruszać, to jest nasz węgiel. To, żeby węgiel czekał nie w koszarach, tylko na Śląsku przy kopalni, bo Macierewicz z tajnych raportów CIA wie, że zagraża nam zakręcenie rury ruskiej i wtedy musimy się opalać węglem.
No dobrze, panie Wojciechu, okej. Czyli Polska węglem stoi, to wiadomo, ale słyszał pan też o zjawisku, zostawiamy ten węgiel wojskowy, niech sobie mają tych ton, a pieniądze przeznaczone na zbrojenie w węgiel pakowane także. Według pana to w porządku, według mnie nie, ale słyszał pan o...
Ja nie wiem, czy w porządku. Pokazuję panu tylko inne możliwości. Na szczęście węgiel się nie starzeje i może leżeć 600 lat na hałdzie i nie straci swoich zasobów energii.
No ja nie wiem, trzeba go tam czymś pomalować chyba na biało, czy jakoś tam, ale...
Nie, proszę pana, na biało się maluje, żeby rudnik z wiaderkiem nie przyszedł i nie ukradł, a jak ukradnie, żeby było widać, co pan ma taki biały węgiel tu co pan, panie Rudnik, idzie po klatce z białym węglem?
Panie Wojciechu, to teraz jeszcze szybko, bo już nie ma czasu. Smog i węgiel w kontekście smogu. I co pan na to?
Tak. Dlaczego w Warszawie był smog? Otóż Hanna Gronkiewicz-Waltz zrobiła coś, za co prezydent przedwojenny Warszawy Starzyński by jej powyrywał wszystkie kudły z głowy, bo by się tak zezłościł. Otóż przed wojną urbaniści zostawili w Warszawie kanały przewietrzające miasto, czyli takie puste, niezabudowane szlaki, gdzie miał się robić przeciąg, sztuczny przeciąg. Wisła jest takim kanałem, korytarzem, gdzie zawsze wieje w lewo i w prawo.
Ale wiatry najczęściej są ze wschodu albo z zachodu w Polsce, więc potrzebne były jeszcze kanały w poprzek. I istniały, dopóki ekipa Hanny Gronkiewicz-Waltz nie zaczęła zabudowywać wszystkich możliwych działek w Polsce.
Panie Wojciechu, to...
I nie ma Warszawa teraz kanałów wentylujących miasto w sposób...
Tak, tylko że Hanna Gronkiewicz-Waltz nie zabudowała Śląska, proszę pana, tam jakiegoś Raciborza i tak dalej, i tak dalej, gdzie też ten smog były przekroczone normy były bardzo. No i teraz mówi się, że będzie program antysmogowy, wie pan, jakieś tam piece specjalne i tak dalej, i tak dalej, ale wyjście by byłoby proste, nie palić węglem, proszę pana, a my stawiamy na węgiel.
Tak? Śląsk. Nie, ale proszę pana, dokładnie na odwrót. Nie palić tym, co palimy teraz. Węgiel jest doskonały, tylko trzeba się uwolnić z przepisów unijnych, które nam zabraniają. Są ustawy śmieciowe generalnie. Przeróżne ustawy o filtrach, o śmieciach i o innych rzeczach, że tym nie wolno palić, a tamtym trzeba. Proszę pana, w Polsce, na Śląsku oraz na Pomorzu są producenci doskonałych pieców eksportowanych do Szwecji, domowych małych pieców, tanich w dodatku, do palenia wszystkiego włącznie z kaloszami. Tylko ze względu na ustawy unijne nie jesteśmy w stanie tych pieców opatentować i wdrożyć do powszechnego użytku. Czy domowe palarnie śmieci. Ja sobie kupiłem ostatnio taki piec jeden u mnie na Pomorzu, 10 kilometrów od mojego domu. I ten facet już od czasów Gierka robi piece, wrzuca pan kalosze do tego pieca, a z komina nic nie kopci.
No to jakieś, proszę pana, wynalazek nie z tej ziemi, panie Wojciechu.
Nie, Szwedzi to wynaleźli już dawno temu. Coś gorącego w drugiej komorze spalania powyżej tej pierwotnej komory. W pierwotnej komorze, gdzie pan normalnie pali wszystkim, drewnem, kaloszami, węglem, kopci i jest druga komora wyżej, gdzie jest albo czapeczka z wolframu, albo żeliwna taka bryła, która się nagrzewa do takiej temperatury, że następuje drugi zapłon tego kopcia.
Ach, proszę państwa,
Z komina wylatuje powietrze, którym pan może oddychać.
cud nie z tej ziemi, panie Wojciechu.
Fizyka, fizyka, tylko Unia zabrania wdrożenia prywatnych spalarni śmieci i takich pieców we wszystkich.
Zmienią się przepisy tego dotyczące, jak już będą, to będziemy o nich mówić. Proszę państwa, musimy kończyć dzisiaj. Dziękujemy za uwagę, spotykamy się za tydzień.
Był to Radiowy Przegląd Prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.